Cześć, wygleci ekipa W K z tej strony i dzisiaj robimy długo wyczekiwany test twarogu.
Tak jest.
Jaki twaróg, człowieku? Witam cię w zastępstwie. Witam.
O, siema
Witamy.
Cześć.
Kizo, siema Kizo, nie spodziewaliśmy się.
To nie jest twaróg, proszę bardzo.
Masz swój twaróg już? Przed nami?
Nie. Nie, to jest...
Ale chyba też nabiał.
Wow.
To jest...
Ty jakby sztuczny dym ktoś zrobił, wiesz, jak na koncercie.
Wow.
I jeszcze światła.
To, to, to yy, na randkę z dziewczyną czy coś, wiesz, układać sobie puzzle.
Puzzle. Z chłopakiem <laughs>
Okej.
Okej.
akurat.
Chcę, żebyśmy przetestowali pizzę.
Chyba będzie lepszy test.
Koniecznie.
siedem, siedem fatu na sto. Dobra, można, można to zmieścić w makro.
I dziewięć, tak?
No i dziewięć, ta z serem. Okej, okej. No to co, nie mam zamiaru się smucić, tylko zjeść pizzę najlepsze. O! To
Lub
Uuu, rozjebał.
było?
zajadać tym, co najlepsze.
Zajadać tym co najlepsze?
Tak jest. Dobra, lepszy dalej, a lecę dalej.
Zamieniamy Kizo na Robura i testujemy.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Dzięki.
Cześć, wygleci ekipa W K z tej strony, bez Robura. Robur już jest w Gdańsku.
Ale jesteśmy w jego kuchni.
Czeka już. Tak. I co? I nie mamy zamiaru się smucić, że nie ma dziś z nami księcia.
To powiedziałeś jak ksiądz z ambony, serio.
Bo mamy pizzę i mamy płatki.
Nie mam zamiaru się smucić i zatracić w tym, co najlepsze.
W ogóle nie skojarzyłem.
Robur będzie dusić w Ergo Arenie.
Dobra, lećmy.
E, nie przedłużajmy.
Pogadasz po bieg- o bieganiu, jak zjemy.
E, Robur, Robur w sobotę walczy. E, ciekawe, czy znacie już wynik tej walki. E, chyba już znają, znacie, a my jeszcze nie znamy.
Znają.
My się dowiemy za dwa trzy dni i o tym też.
I wiecie już o tym. A jak nie wiecie, no to teraz wiecie. Tropik wleciał.
Mm, a z naszej perspektywy za dwa dni wiecie, bo jest drugi czerwca.
Tropik wleciał. Dobra, lecimy z tą kurwą przepyszną. Ja już ją jadłem.
No je, a jeszcze, jeszcze jest jedna akcja, o której nie wiecie.
Przepraszam, już ją jadłem. No.
Świry! <laughs>
Kurwa, co za zjeb.
A kurwa, była duma przez chwilę, a jednak trochę głupio, że to zrobiłem. Dobra, dzisiaj testujemy pizzę Kiza.
Tak.
I są to pizze o smaku?
Extra Meat Barbecue, czyli to są salami, szynka, pierś z kurczaka, w barbecue, serek edamski, marynowane papryczki chili. No i co? No ja się przyznam, jadłem już, bo Kizo do nas wpadł, jak widzieliście. I to było innego dnia! Haha! Taka jest magia kina. Dlatego jesteśmy też inaczej ubrani. No więc opierdoliłem ją w domu.
No.
Szczerze, nie jadłem lepszej mrożonej pizzy od tej barbecue. Yy, tylko od barbecue, bo jeszcze jest druga, nie?
To jaka soczysta.
No kurwa. To jest zrobił idealną, nie?
Nie chcę, żeby ludzie pomyśleli, że to jest ustawiona recenzja, bo gdyby...
Nie, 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 przysięgam.
Bo na przykład bur burnejki, robur, burgery burnejki, powiedziałem, że są po prostu okej, nie są to najlepsze burgery, więc chcę, żebyście mieli pewność, że gdyby była ta pizza chujowa, to bym powiedział, że jest
Ja powiedziałem.
Słaba. Nie powiedziałbym chujowa, żeby nie było przykro Kizowi, nie? Ale ocena by się zgadzała. Natomiast ta pizza jest, nie wiem czemu jest tak bardzo dobra, że jest serio soczysta w chuj i jest to barbecue. I jest to dobre barbecue. Bo wiesz, jak jest czasami barbecue, że jak warzywo smakuje to barbecue, a tu jest to takie...
Mhm. Naprawdę kurwa majstersztyk, no ja byłem w szoku. Tak se wziąłem, mówię, dobra, będzie spoko. Ty je mówię, co ty pierdolisz? I ojebałem ją tak.
Ty...
Kiełbas, kiełbaska chrupiąca, nie?
No człowieku, tu jeszcze chłopaki trochę nie dopiekli.
Serio...
Muszę przyznać, że jeszcze tak z dwie minutki mogła pobyć.
Ale też czekała ona na was.
Wiecie, wiecie jakie jest natury
No, no.
Ale nie, jest podpieczona.
akcja?
Nie, to zwróćmy honor, bo jest tutaj, zobacz.
Tak, ale ciasto jeszcze trochę
Spalone brzegi są.
Ale jest soczyste i
mogło.
Ale to wina piekarnika, jest to wina już piekarnika, myślę.
tak. Ale jest soczyste w chuj w ogóle, ale ten sos barbecue to musicie spróbować sami, bo serio jestem zaskoczony, jakie to jest dobre.
No. Mhm, mhm.
Tak.
Nie, że to, to jest serio dobre, ale co jeszcze zasługuje na wyróżnienie, jest to fakt, że ona w stu gramach produktu ma siedem przecinek sześć grama tłuszczu. My na to patrzymy, więc nie ma do przesady najebane fermentu, żeby tylko ta pizza była jak najbardziej tłusta, nie? To jest jeszcze tak, ona jest po tej chudszej stronie pizzy, nie?
Tak.
Jak to jest siedem i sześć
Tak.
Która? Która?
na, na sto gramów. Yy, a...
Ona ma trzydzieści sześć fatu i pięćdziesiąt dwa białka.
No. No to to jest, do, to jest produkt, który można śmiało wliczyć, jak masz ochotę na pizzę.
Cała. Mhm.
Czy możesz to porównać, ponieważ ty głównie jesz pizzę Giuseppe z Biedronki? I ona jest takim...
Mm.
To i która pizza jest wyznacznikiem?
Znaczy w Biedronce są...
Takim...
No dla mnie Giuseppe były najlepsze do tej pory.
No. I ta jest lepsza niż Giuseppe, nie?
Najlepsza mrożona pizza, jaką jadłem w życiu. Przysięgam, kurwa.
E, lepsze od chłodzonych?
A powiedz mi...
Nie jadłem lepszych chłodzonych niż mrożonych.
Mm.
Dobra. E, ocena... Kurwa...
Mówiliśmy już, że dobra.
Yy, no dziewięć, dziewięć ja daję na dziesięć, to nie wiem czy czy dycha, bo jest po prostu najlepsza.
Ja muszę dać dychę. Nie jadłem lepszej, serio.
Ja też sobie nie przypominam, żebym jadł lepszą pizzę mrożoną, też dam dziesięć.
Ja też dziesięć.
Yy, dawajcie serową. Ciekaw jestem waszych opinii. Obie jadłem, no.
Ty, a jak serowa będzie lepsza dla mnie niż... Yy,
Wybierz sobie.
Serowa jest bardzo dobra ogólnie.
niż barbecue?
To jest kilka serów.
Ale jadłem lepsze mrożone niż serowa.
To damy jedenaście.
Dzięki.
Kurwa, naprawdę dobry zapach. Mm, uwielbiam taki zapach glutenu. Weź powąchaj se.
No, ja też mam, no. Mhm.
Kocham pieczywo, kocham taki zapach. Ja soczysty.
Warto wspomnieć, że owca dziesięć pretzli ojebał przed tym filmem i jeszcze się tak zachwyca jedzeniem. Serek też git, nie?
Jest ta soczystość, ale to jest ciekawe.
No.
Kurczę, musiałbym porównać do innych też pizz. Jestem ciekawy, ale nie przypominam sobie takiej soczystości.
Spróbujcie sobie.
Też jest zajebista.
Tak, dobra, dobra.
Yy,
Mm.
Oby, no.
ale Tutaj to barbecue mi się wydaje, że no nie jadłem takiej.
Dla mnie serowa to jest ósemeczka, bo po prostu jest bardzo dobrą serową pizzą, nie?
Ja uważam, że po prostu trzeba za, e, zakupić dwie. E, nie no i to i to ma coś w sobie. To zależy od gustu, ja myślę bardzo, bo to jest bardziej klasyczna pizza trochę, a nie? Te barbecue to nie jest taki klasyk w pizzy. Mi obie smakują. A tak samo chyba.
No, częściej bym wybrał tą barbecue, ale tutaj jako serowe, ja też lubię takie właśnie proste. Patrz, tutaj jest tylko ser i ketchup. Nie ma na, nie jest, uwielbiam coś takiego.
No.
No to jest po prostu quattro cheese, nie?
No.
Tak, tak. Właśnie zabrakło mi tu sformułowania cztery sery czy coś takiego, ale, ale to jest to, no.
Quattro formaggi. No Kizo po swojemu nazwał, nie?
No dobra, dajmy, niech będzie to dziewięć na dziesięć, że ta jest lepsza, nie?
Tak, tak.
Ale ta też jest zajebista.
No.
Też bym raczej dziewięć na dziesięć dał.
Dwie są warte spróbowania, serio.
Na, na każde dwie te bym kupił jedną tą.
Gdzieś tam sobie myślałem, jak Kizo tutaj przyszedł, że robi produkt, nie? I że to będzie takie, że etykieta ma robić robotę, marka ma robić robotę i że to będzie jakiś raczej, może taka środkowa półka tego, co jesteśmy w stanie otrzymać w sklepie, a to okazuje się, że to jest najwyższa półka plus marka, no.
Tak. Ale dowiedzieliśmy się dzisiaj, że on bierze udział w marketingu swojej marki. Że to nie jest tak, że dużo twórców robi tak, że produkt jest pod nimi i okej, on bierze udział, wiecie, w ustalaniach tego produktu.
Jak to marketing? Znaczy nie w marketingu, tylko w produkcji ci chodziło, bo ty powiedziałeś, że udział w marketingu, a on bierze udział w produkcji.
No, no tak. No, dokładnie, no źle powiedziałem.
No. Fajnie, no to, to co, to jedziemy teraz z płatkami? Po słonym słodkie?
No trzeba.
Chociaż ta jedna zasada szefa zostanie dzisiaj.
Zapraszamy na... Zapraszamy na część główną, skurwysyny.
Yy, co, płatki planu C? Dawaj, za...
To masz y, o smaku gumy.
A szczerze? Nie chce mi się ich...
Po, albo nie, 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 poczekaj, inaczej. Yy, skoro to jest plan C, to zacznijmy od planu A i B, tak?
No.
Tylko teraz, który jest plan A, który plan B dla nas?
Kurczę, nie wiem, czy Natsu to plan B.
Szczerze, panowie, nie mam ochoty na te płatki, ja chcę jeść dalej tą pizzę.
To, a Natsu to plan A chyba dla nas.
O, pewnie na to nie masz, to jest już tak słodkie, widać, że... Je...
Nie, ja ogólnie bym sobie spróbował, jakbyśmy od tego zaczęli, nie?
Tak.
Ale mam tak, że chcę zostać po tej stronie. O tu. Nie jakieś płatki, kurwa.
Jestem za tym, żeby zacząć od y, płatków Natsu i Marcin Dubiel. Fajna etykieta.
Sprawdźmy to.
I to są chyba nie, jedne z nielicznych płatków, które są opakowane w kartony. Polskie.
Nie znam innych.
Chyba nie ma. Są inne?
Sorry, nie, nie znam innych. A
Wymienisz mi inne? No to są jedynymi, bo tylko te jesteś w stanie wymienić.
zawsze zwracaliśmy, zwracaliśmy na to uwagę,
Kiedyś Kellogg's były w sklepach.
Hmm.
jak testowaliśmy płatki e, z zagranicy, to było dużo.
Kiedyś.
Byku, obsłużysz się?
Mhm. Na razie nie mogę. <laughs> Widzisz, co się dzieje, kurwa. A będziesz to jadł?
Attention. C'est parti. Możesz sobie zjeść ode mnie. Masz ochotę, bo ja zjadłem pięć bajgli. A jestem serio...
Tylko pięć?
Siedem, siedem, siedem.
Zgadujemy smak, tak? Zgaduję, że to słony karmel.
Brawo. Ja widziałem, Dubiel coś mówił, że nie ma takiego smaku w Polsce. <clears throat>
Serio fajne płatki.
Raczej nie ma. Lion mógłby troszkę przypominać. A jaka cena tych płatków?
dziewięć złotych.
Dziewięć.
Yy, Fagaty, Fagaty dziewięć złotych, Fagaty dziewięć złotych, a Dubiela i Natsu sześć dziewięćdziesiąt.
To jest drożej od y, Lionów? A ile
Co?
No to Dubiel Natsu to jest standardowa cena, Fagaty jest może trochę, ale aczkolwiek ja wiem, kurwa, czy Cini Minis nie kosztują czasami osiem, dziewięć.
kosztują takie Liony?
Czemu to jest droższe?
Ale nie jest to, nie jest to cena, wiesz, bo plan C najwięcej kosztuje cię już.
Fagata chciała zarobić.
I bardzo fajny smak z tego względu, no wiem, ale weź no,
Kurwa, mam ochotę zjeść to, wiesz? Mam w dupie te płatki. Sorry, sorry ten <laughs> Natsu Dubiel, nie? Ale kurwa.
ale serio spróbuj sobie, bo są, ba- bo są bardzo dobre yy, i też fajne są, bo nie są takie jak beza, tylko mają tą strukturę taką zbożową i sypnięcie właśnie słonego karmelu.
No wiem, muszę, ale dojem to, nie?
<laughs>
Profesor, kurwa, gastronomii się wypowiedział.
Dziękujemy.
I mają mm, sypnięcie karmelu.
Chcie... Jest to sypnięcie i właśnie ja tego, ja to, to lubię w płatkach, że to nie jest cukierek, tylko to jest płatek o smaku, o smaku, o smaku. I tutaj to czuć po prostu, że to jest płatek, mogę je katować, miska dwie, trzy i się nie znudzą, przez to, że nie są za słodkie.
Tak. Z kategorii Cheerios, nie? Takie płateczki.
Tak jest.
Chciałem powiedzieć, że
Też lubi, lubiłeś.
A ty z mlekiem?
w ślepym teście bym powiedział, że to Cheerios.
Ty, ale ty nie, nawet nie masz mleka, no to nie ma o czym.
Ja lubię bez mleka, wiesz, testować, zawsze tak robię.
Nie no, kurwa, no. To po co ci łyżka?
A ja zawsze tak robię. Yy, Zakrzew kazał.
Wiedziałeś, że będziesz jadł bez łyżki i wziąłeś łyżkę, bo Zakrzew kazał?
Dobra, na płatki mam różne fazy. Powiedzmy, że aktualnym wyznacznikiem takim y, top jeden są dla mnie Cini
Masz najmniejsze wobec.
<laughs> Ja potrzebuję.
Minis i powiedzmy one są dziesięć na dziesięć, to tym płatkom daję dziewięć na dziesięć Dubielowi.
To jakie, jakie są dziesięć na dziesięć?
Ja też wysoko, no.
Dla mnie Cini Minis aktualnie są dziesięć na dziesięć. Troszeczkę mi brakuje właśnie oferty w płatkach, że czokapiki zajechałem już je, nie?
Ej, dobre w chuj, nie? Dziewiąteczkę dam. No. Dla mnie Lion to jest top jeden, a propos pytania. Płatki Lion.
No to dobrze, bo z tego względu, że są po prostu bardziej skomplikowane też propozycje typu Cini Minis Lion, to dam tu dziewięć też.
Jedziemy z kolejnymi, z planem B, a planem B będzie dla nas dzisiaj kto? Marcin Dubiel znowu i znowu Natsu. Ile jest y, Dubiel z Natsu czasu? Bo jeszcze o
Tydzień?
Nie wiem.
tym dowiedziałem w zeszłym tygodniu.
Ja, ja
Z miesiąc?
Tak.
wczoraj jakoś.
Nie wiadomo, z miesiąc.
Z miesiąc?
A tutaj jest, y, oni już są tutaj wspólnie na etykiecie. Etykiety, no drukują się trochę.
Kilka tygodni na pewno.
Czy tutaj taki zbieg okoliczności, że połączyli siły zanim byli ze sobą? Czy może już byli ze sobą? Za...
Czekaj, tu masz, o zobacz, trzynastego maja masz, to produkcję miałeś dwa tygodnie temu ponad, tak?
Kurwa, polaroidy są.
Chyba rok mają wa- ważności?
Ty, przegapiliście w chuj.
Oj.
<laughs>
To jest Marcin Dubiel z fanką? W sensie, że z, z Wicką?
Lubię z dzieckiem.
Raczej z siostrą jakąś, nie wiem.
Czy z siostrą?
Ale może i z fanką. Zauważyliście, że inna faktura? Inaczej. To jest mata, to połysk.
No w końcu. Ty, już ósmy film z płatkami i w końcu zdjęcie Natsu trafiliśmy.
Kto zrobił to?
Ła- e, biała czekolada.
Widzieliście?
<laughs> Biała czekolada truskawka.
Co to jest? Kto tam jest?
Shio.
A, Shio, tak. Biała czekolada truskawka. Ciekawe. Zobaczmy.
Kurwa mać.
Okej. Już jestem, już mogę się wypowiedzieć. Biała czekolada truskawka.
Dziękujemy, Saker.
<laughs> Biała, biała,
A ty?
Bleh.
biała czekolada, pa-, patrz jak to robię. Spróbowałem, zanim coś powiedziałem i powiem wam, że znowu jest ta sama akcja, że ta truskawka nie jest aż tak chemiczna, nie jest tak jak sobie ją wyobrażałem, że będzie za bardzo cukierkowa. Jest stonowane to połączenie. Być może bym nie był przesłodzony po jednej misce. Spoko są, ale nie...
Dobre makrosy.
Ale nie...
Dwa smalce na sto.
Bardzo dobre, to też trzeba... A, Dubiel, a z karmel?
No już patrzę, no. <laughs> To samo, fuj.
Ale samo połączenie po prostu nie jest w stanie dla mnie wygrać z nieprzekombinowanym słonym karmelem, więc ja daję tutaj siedem na dziesięć.
Dobra, to jest fake.
Kurwa, inaczej.
Na wszystkich trzech są te same makrosy.
No.
Jamers, mówiłem wam ostatnio. Znowu się jebnęliście.
Eee.
Chociaż wiecie co, jakbym miał... Nie no, wybrałbym...
Saker Charlotte.
Tych bym tak nie wybierał często. Po prostu smak jest dla mnie. Nie, nie moje klimaty, to dam sześć na dziesięć.
Tak. Jakbym miał ochotę na owocowe płatki, są bardzo dobre owocowe płatki. Ale nie. Są cynimini truskawkowe, nie? No nie, nie sięgamy po nie za bardzo.
Oj, pomyłka.
Nikt nie sięga.
El pomyłka. Dajcie znać, czy jest osoba w komentarzu, która je regularnie Cini Mini truskawkowe.
Ale chyba trzeba dać jakąś taką wyższą ocenę, co? Bo to chyba nie są złe płatki. Smak.
Ty, ale to jeszcze tak, co ich podkusiło, żeby zrobić Cini Mini truskawkowe?
Czemu nie jabłko?
Czemu nie jabłko, kurwa?
Cynamon i jabłko.
Czemu kurwa nie jabłko, Nestle?
Nie, cynamon i truskawka, kurwa. Cynamon i truskawka.
Nie czytałem tej książki, ale uważam, że jest bardzo dobra. Owca, tak. <laughs>
Ten dziamdzia, kurwa, dziam, dziamdzia ki, Kizersa.
Dobra, no to co? Ja, ja daję siódemkę.
Dajesz coś?
Zaraz spróbuję.
W ogóle nie spróbowałeś jeszcze?
Jeszcze nie.
Kurwa, weź odłóż na chwilę ten kawałek.
O.
No ale chłopie, no. Ja tylko potwierdzam, że to jest nie fake. Mega mam ochotę na nie.
Ty, test kurwa high quality.
Mam, kurwa.
High, high fidelity, high quality test.
Mm. Nie mogę się doczekać, aż przełknę tą pizzę od Kizo i spróbuję tego, nie?
Szacunek do widza.
Boże, już, już tylko chwila mnie dzieli.
Weź kurwa za, za poczekaj, poczekaj, zamiast w
Jeszcze energolem przepłucz.
Mm.
mleku zam, zamocz te kulki w, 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 w quattroserze od pizzy.
<laughs> Może być dycha, no.
Fajny test. Trochę chaotyczny, ale dobre rzeczy jemy.
Czaisz? Kupowaliśmy tyle tych płatków i dopiero w przedostatnich Natsu, nie? W Fagacie też pewnie będzie, kurwa, Malik Montana.
W Fagacie będzie stew.
Nie wybrałbym ich. Szósteczka. Są dobre, ale to nie mój wybór.
Dziękujemy, lecimy dalej.
<laughs>
Kurwa, tyle, tyle, cze-, tyle czekania po co?
Naczekaliśmy się pół godziny. Marcin.
Pokaż.
Do kolekcji Marcina mam.
Mówiłem? Zawsze, kurwa, same chłopy, ty.
Dziwne, no.
Jeden rodzynek, nie?
I te są droższe, ty.
Da, jednego tylko. Znaczy dwa, bo dwa kolory.
Nie mogę rozpoznać po zapachu. Co to za smak.
Czego? Guma balonowa, tak? Nie, koton, yy, wata cukrowa. Po angielsku to jest cukierek waciany.
A koton to bawełna.
Bawełna.
O kurwa. Ty.
Ty ubrania robisz i nie wiesz?
<laughs> Czyli bawełniany cukierek.
Dokładnie tak.
Wata cukrowa to bawełniany cukierek. Lepsze, dla mnie lepsze niż te biała czekolada truskawka.
Właśnie.
Aż zdziwiłem się, bo myślałem, że to będzie takie dno, no nie?
To może jednak tamta truskawka za mało wyrazista, co?
Trochę mi Fruit Loops przypominają. Pamiętacie Fruit Loops? No w chuj.
Ja nie, lub nie lubię tych y, energetyków. Wata cukrowa, y, guma balonowa. I bałem się bardzo tego smaku.
No nie, nie. No ja właśnie też miałem chyba to w głowie.
Ty.
A mega pozytywne zaskoczenie.
Ty mega zaskoczenie, tak jak mówisz, bo ja tutaj się nastawiałem, że zjem bezę u cioci na imieninach, nie?
No.
A to jest y, bardzo delikatny smak i serio fajnie to gra z mlekiem.
No. Fajne.
Y, na pewno lepszy smak niż y, biała czekolada truskawka, to...
Tak, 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 tak. Dużo lepsze.
Ale po, ety po etykiecie bym powiedział, że jest słabsza.
Kurwa. Że za słodkie, nie? Że to już nie...
Tak, tak.
Ale wiadomo, tutaj jest target dziewczynki. Dziewczynki lu- lubią cukierki.
Mm, różowe, no. Różowe całe jest.
Dlatego się mówi zawsze dziewczynkom, żeby nie brały tego cukierka od nieznajomej osoby, nie? Z wąsami.
Bo bez wąsów to nie ma niebezpiecznych ludzi.
Nie, a bez wąsów to wiesz.
Dla mnie to jest ósemeczka, słony karmel dziewięć, no i to jest kaszalot taki trochę, jest takie sześć.
Je, no zaskoczony jestem. Naprawdę fajna, naprawdę fajna siódemka i półka. Tak bym powiedział.
Jakieś jeszcze przemyślenia?
No to...
W ogóle nie, nie, zide-, nie zidentyfikowałbym smaku. Gdybyś mi dał te płatki, nigdy bym nie pomyślał, że są tego koloru w blind
No, nie.
Owoce leśne.
teście i nigdy bym...
Owoce leśne.
Nie, nie, totalnie bym...
Ja bym powiedział wieloowocowe, czułem trochę jagodę właśnie, dlatego z Fruit Loops miałem skojarzenie.
Tak.
Wy nie pamiętacie Fruit Loops? Te wszystkich kolorów takie
Pamiętamy.
Pamiętam
kulki.
Pamiętamy.
takie puszyste mocno.
No takie wieloowocowe, nie cotton candy, nie bawełniany cukierek.
I to wszystko, nie?
Ja osiem. Ja osiem.
No, czyli słony karmel wygrał, te drugie truskawka, biała czekolada trzecie, pizza numer jeden by, by, barbecue, drugie.
To jest zwycięzca odcinka i chuj, nie?
Ale naprawdę te pizze są e, super. No i co? Energetyk zielony, dyszka, ale nie testujemy, ponieważ to by było nie fair.
Ale tak, tak.
Dziękujemy.
<laughs>